Czekaj, żebym się tam gdzieś nie dziabnął. Nie wiem, oni tak jakoś tak patataj robili.
Nie, dobra, kamera jest twoja. To se możesz działać, tylko mikrofonu mi nie dziabnij.
<laughs> Proszę Państwa, tak uzbrojeni, nie boimy się żadnego nowego tematu. A już przechodząc na poważnie, za mną coś, co po raz pierwszy gości w firmie w takiej ilości, gdyż pojedyncze polskie szable miewaliśmy już w ofercie, natomiast nigdy nie mieliśmy kolekcji białej broni, takiej, która właśnie trafiła do nas na nadchodzącą aukcję zimową w lutym. Proszę Państwa, jest to prawdziwy zbiór zbierany przez poprzedniego właściciela od lat podobno już końcówki pięćdziesiątych, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątych. Właściciel obecnie już nieżyjący, zbiór sprzedają spadkobiercy. W latach dziewięćdziesiątych zbiór ten był podobno jednym z trzech najlepszych w kraju, jeśli chodzi o europejską broń białą. Obecnie, jeżeli chodzi o klasyki polskie, jest tutaj kilka pozycji nieobecnych w stosunku do pierwotnego zbioru, sprzedanych wcześniej, natomiast i tak kolekcja, którą tutaj mamy do zaoferowania, z pierwotnych stu trzynastu sztuk zgromadzonych przez właściciela, jest kolekcją, która ma niskie sto sztuk, bodajże sto dwie albo sto trzy pozycje. Mamy tutaj broń białą od końcówki, od drugiej połowy osiemnastego wieku, najliczniej reprezentowaną chyba dziewiętnastowieczną, po jedną pozycję, jedną szablę polską z okresu wczesnego P R L u, ale dominuje tutaj dziewiętnasty wiek, początek dwudziestego wieku. Zbiór bardzo atrakcyjny pod względem jakości egzemplarzy w nim zgromadzonych oraz urozmaicenia. Tutaj nie ma monotonii, tutaj nie ma dubletów. To, co Państwo za mną tutaj widzą, to jest mniej więcej dziewięćdziesiąt procent tego, co w tej chwili do nas już dotarło. Brakuje jeszcze kilkunastu szabli, które dojadą w najbliższym tygodniu oraz kilku jeszcze innych pozycji związanych z tymże zbiorem, z tymi rzeczami, bo chociażby tutaj na wierzchu widać, o, chociażby ostroga. Mamy tutaj również kordzik, pałasze. Tutaj mamy cegiełkę bardzo fajną związaną z budową chyba kopca e, tak, Józefa Piłsudskiego w Krakowie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. To takie delikatne poboczności, ale oprócz białej broni takiej stricte mamy również jedną broń, proszę Państwa, czarnoprochową w tym zestawie. Nie wiem, jak się to fachowo nazywa, to nie my będziemy opisywali, zewnętrzny specjalista będzie tutaj pracował nad tym zbiorem. Notabene każda z tych pozycji przez poprzedniego kolekcjonera ma swoją kartę kartotekową, czyli kartka formatu A cztery ze zdjęciami takimi klasycznymi przez fotografa zrobionymi, także tam jest też dużo merytoryki poprzedniego zbieracza. Proszę Państwa, no coś takiego też robi wrażenie i powiem szczerze, u nas to działa bardzo mocno na wyobraźnię. Gdy sobie wyobrażamy, że już nie mówię o tej części strzelającej, Ale że powiedzmy stoimy i biegnie się z takim bagnetem na przeciwnika, mając świadomość, że z naprzeciwka taka sama banda leci z takimi bagnetami na nas, także no, wzbudza to wyobraźnię i fantazję. Niemniej, proszę Państwa, przechodząc jeszcze raz do konkretów, serdecznie zapraszamy. Kolekcja już w najbliższym tygodniu będzie się sukcesywnie pojawiała na stronie aukcyjnej, będzie licytowana między szóstym a dziesiątym lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego w ramach aukcji zimowej. Wyceny zrobione w tej chwili przez osobę profesjonalnie zajmującą się tego typu rynkiem i śledzącą ceny startowe będą bardzo atrakcyjne. Kolekcja jest przeznaczona przez rodzinę do sprzedaży przede wszystkim. Ceny wywoławcze według ustaleń specjalisty, który opracowywał je pod tym kątem, będą na poziomie około trzydziestu do czterdziestu procent aktualnych cen rynkowych. Także serdecznie zapraszam. Można kupić jedną pozycję od tak, żeby powiesić szablę ala po dziadku na ścianie, a można przejąć całą kolekcję bądź sporą jej część. Serdecznie zapraszamy, szczegóły już wkrótce.